Cześć, witajcie, tutaj KoseK. Piotrek wysłał mi mapkę, jestem bardzo mu wdzięczny. Jeżeli chciałbyś, żebym nagrał twoją mapkę, że wyślesz mi ją na maila i ja ją ocenię, skomentuję, czy była fajna, czy była nudna, ale zazwyczaj są fajne. To jest jego druga mapka, na jaką ocenę oceniłem mapkę poprzednią Piotrka, ale teraz myślę, że jest sporo ładniejsza, bo gdy weszłem już tutaj na mapkę, to bardzo ładnie tutaj zrobił, bardzo pięknie nawet to zrobił. Szanuję, szanuję, szanuję za wystrój. Widać, że jest bardzo dobrym budowniczym, można tak chyba go nazwać. Nie wiem, jeżeli ktoś jeszcze ładniej buduje i chciałby ktoś zaprezentować swoje możliwości, to mógłby mi wysłać taką mapkę dla mnie. No i co? No i lecimy, tak? Co najpierw lecimy? Może informacje najpierw, dobra? Informacje. Na mapie są poukrywane diamenty, ich jest czternaście. Co zauważyłem już na starcie, to gdzieś tutaj za drzwiami jest jeden diament. Diaks. O właśnie, znalazłem tego diaksa. Chodź. O, witam, witam. Dobra, czyli mam już dwa, dobra, jeszcze dwanaście. Mapkę budowałem kilka dni. Za taki wystrój, taki piękną, to co powiedziałem już na początek, że tak ładnie wygląda, to owszem, ładnie. Widać, że się postarałeś. No właśnie, mapka jest specjalnie dla mnie, nie jest oszukiwana, jest specjalnie dla mnie. Mapka zbudowana przez Piotra tysiąc trzy. Dobra, yy, co teraz? Może w informację V dwa. Tutaj już nie ma diaksa, ok. Yy, czekajcie, zrobię tak. Masz e, pozwolenie do weather clear, ok, time set, spam. E, W sytuacji, kiedy się poddasz, game mode jeden, game mode trzy albo kill, ok, dobra, spoko. Co, już start? Jeszcze zasady są jakieś, ok. I tu, tu mi się strasznie to podoba, ładne to takie, jeszcze to zielone szkło, Faj-, fajnie to wygląda. Dobra, zasady. Graj na wersji jeden osiem osiem, a właśnie, jeszcze coś do tych mapek. Jeżeli będziecie mi wysyłać, to róbcie mapki najlepiej na jeden osiem osiem, bo wolałbym y, nagrywać na Blazing Packu. Graj na Game Mode dwa, ok, dobra, już. Game Mode dwa, fajnie. E, nie cheatuj. No, <laughs> ten uśmieszek fajny. Nie graj na żadnym teksturpaku. Okej. To widzimy się za chwilę. No i co? No i już tak trochę tak ładnie już nie wygląda ta mapka, co nie? No nie? <laughs> No dobra. E, co mamy? Nie denerwuj się. No, spróbujemy, spróbujemy się nie denerwować. Graj na sześciu chunkach, okej, już. A, już mam zrobione, okej. Zasady dla widzów. Sub z dzwoneczkiem, like, komentarz, kultura w komentarzach, oczywiście. Dobra, to co? Już start, lecimy. Graj, kliknij mnie. <laughs> Dobra, o kurde, ale ciemno. Dajcie mi chwilkę. Dobra, już wróciłem. E, teraz jest sporo jaśniej i będziecie wszystko widzieć. No. Jeśli ktoś nie wie, jak ja to zrobiłem, że pojaśniłem Minecrafta, wystarczy zajrzeć do poradnika. Nagrałem go jakieś osiem miesięcy temu, wiem, trochę dawno, ale teraz jest mapka od widzów, dlatego możecie wrócić do tamtego, do poradnika, jak podwiększyć jasność. I tak właśnie to zrobiłem. Odwróć się. Poziomy przechodź od lewej. Dobra, czyli mamy tak, najpierw parkour, ok, później labirynt, znajdź przycisk, ok, coś jeszcze? Tu mamy diaksa, to sobie wezmę, ok.
A tu jest diaks. Dobra, już, już myślałem, że coś się zbugowało. Powrót. Dobra, no to parkour lecimy, jak od lewej. Łatwy, ale fajnie to zrobione, takie, że tu jest jakby easy, tu jest, co tu jest? Średni, a tam będzie na pewno trudny, tak, no, łatwy. Obróć się, spawn point. E, wiesz co, chyba się obejdzie, bo to chyba nie zabija, tak? No właśnie, nie zabija, dobra. To to przejdę na spokojnie, easy, gratuluję. Przyznaj, że to było łatwe. E, drugi poziom. Tak, było to łatwe. Chyba łatwiejszego się nie da. <laughs> Parkura zrobić. Okej, dobra, lecimy dalej. Poziom drugi, średni. Spawn point. Też się chyba obejdzie. Też jest chyba łatwy. Albo dobra, może już nie tak bardzo. Ej, no, no, no. Ej, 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 ej. Piotrek, ale trolling, ja, ja nawet go dostać nie mogę. Eee, specjalnie będę musiał zeskoczyć, żeby diaksa zebrać. Tu jest, dobra. Bierzemy go. Już mamy cztery diaksy, nie jest źle. Czy to jest taki średni? Trochę? Można go powiedzieć na średni. Bym powiedział, że nawet jest łatwy, tylko ja skakać nie umiem, bo nie grało się już w Minecrafta od bardzo długiego czasu. I dlatego mi tak nie wychodzi. Nie wiem, dlaczego ten skok nie chce wyjść. Może na kamerce trzeciej mi szybciej pójdzie. Oczywiście. Tu chyba dałoby nawet się szybciej przeskoczyć tu i tu, ale dobra. Gratuluję, fajnie. Mogą być tu jakieś diaksy poukrywane? Nie. Następny poziom, okej. Trudny, no to jestem bardzo ciekawy, co ty na trudnym dałeś. Spawn point. No to już tutaj wpiszę spawn pointa, żeby było szybciej. Okej, okej. Dobra, nie jest źle. Już jesteśmy nawet daleko. Tu ze spawn pointa wpiszę. Nawet nie był potrzebny. To co tutaj wpiszę. Czyżby mogę tak polecieć? Okej. Okej, zaliczyłem. Nie wiem, czy to było spe-, czy to było zamierzone, czy coś, ale dobra. Teraz się skapłem, że tu jest diaks. Oh no. No to co? No dobra, no. Jeszcze raz go przejdę. Tu jest. Dobra. Wzięliśmy, już mamy pięć diaksów, nie jest źle. Było czternaście. To się miało być czternaście, mamy dopiero pięć. Oby ten odcinek nie, nie szedł jakoś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut. Dobra, było łatwo. Graj. Boże, nie graj, tylko gratuluję. I tu zauważyłem diaksa kolejnego. Aha, dziękuję. E, gratulacje, ukończyłeś wszystkie trzy poziomy. Mam nadzieję, że udało ci się bez cheatowania. Oczywiście. Nie wiem, czy to było zamierzone, że tutaj mogłem skok zrobić tu, y, i miałem pójść najpierw tu, tu i tu, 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 bo chyba zapomniałeś dać tutaj albo szkło, albo barrier bloki. To nie wiem, e, ale dobra. E, czas na kolejny poziom. Kliknij. Labirynt teraz. Powodzenia. Dobra, zobaczymy, jak go szybko przejdę. Tu idziemy w prawo. O, no nie. Dobra, czyli zasada lewej strony.
I nas tutaj źle poprowadziło. Tu nie będzie. Oby to szybko przejść, oby to szybko przejść. Zobaczymy, jak to szybko przejdziemy. O, chyba, o, chyba jest wyjście. Tak? Bo coś za długo. Ty, dobry labirynt. Gratuluję. Nice. Kliknij. Dziękuję. Łatwo było, łatwo było. Myślałeś, że to koniec? No nie, no bo jeszcze była... Jeszcze co tam było? Był parkour, labirynt i właśnie znajdź przycisk. No to bonusik, tak? Powiadasz od serca. Dobra, zobaczymy. A gdzie znajdź przycisk? Halo? Powodzenia. Okej, taki labirynt, dobra. I tu jest pomarańczowe, tu, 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 tu. Ja pitole, nie umiem grać. Okej. Okej, dobra, tu mamy diaksa. Dobra, lecimy. Gratulacje. E, znajdź przycisk. Dobra, tu mamy diaksa. Aż trzy mapy. Czy ty to widzisz? X D. Zaczynaj od lewej. Wow. To trzy mapy, co? <laughs> Ciekawa, piekło i las od lasu. Zakładam, że będzie zapewne łatwiej niż wcześniej, bo znajdź przycisk. No to ja tam umiem szukać przycisku, zobaczymy, jak szybko znajdę. Tralalala. Dobra, chyba tutaj trzeba wejść, tak. O tak, tutaj, tutaj będzie przycisk, jak nic. Dobra, mamy diaksa, zawsze to coś. Gdzieś tu powinien być przycisk, co nie? Tu go nie ma. Może jest tak za drzewem schowany, właśnie. A ja taki ślepy jestem. Jednak jest to ciężkie, przyznaję, nie jest to łatwe. Myślałem, że będzie... O nie, dobra, już, już podejrzewałem, że znalazłem, ale jeszcze to nie to. Ej, no nie chcę się poddawać, halo. O, tutaj jest. Dobra, znalazłem. Gratulacje, teraz kolejne poziomy. Dobra, teraz piekło. No, było nawet ciężko. Tutaj sobie najpierw obczaję. Dobra, nie ma nic. Blokowałem się. Nie ma. Co, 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 co to tam pisze? Gratulacje, fajne piekło, co nie? No w sumie tak, no bo piekło to szkoła, no nie? X D. Nie skakać po ła-, po czym? Nie skakać po szafkach. O nie. Aha, taka w sumie podpowiedź w sumie. Nie, tu nie ma. A co mamy za oknem? Gdzie ty się patrzysz? Na lekcję się skup. <laughs> Gdzie ty za oknem wyglądasz? <laughs> Szukaniu guzika. Dobra, coś jeszcze jest? Nie wiem, po tej stronie? Nie, no to chyba tamten guzik będzie, co nie? Ta, łatwe piekło. Teraz, o mój Boże, o mój Boże. A, znalazłem. <laughs> Haha, i cyprak. O Boże, teraz trzeba każdy guzik poklikać. O Jezus. Nie no, ten na pewno nie będzie, bo nie ma mowy. A właśnie, tu diaksy mam szukać.
Jezus, więcej tych skrzynek się już nie dało dać, co nie? A, tu jest diaksik. A myślałem, że dasz do skrzyneczki. Okej, czyli nie będę szukał. Bo już mam czternaście. Uuu, lala. Jak... Tu, tu powinien być w sumie guzik albo tu. Tu się taka idealna mie- miejsce na guzik znalazło. O mój Boże, żeby to znaleźć. Zakładam, że gdzieś tu będzie na ścianie. Oby był jakiś z tych. Bo mi się nie chce szukać. Za dużo tego jest. Mi tu zejdzie zapewne jakieś z pół godziny albo i więcej, nie wiem. Woda, okej. Czyżby mogę stąd wyjść? Nie, dobra. Okej, czyli się nie da stąd wyjść. Bo jeżeli by się dało wyjść, to byłoby coś fajnego. Bo mógłbym oszukać system. Albo? Nie, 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 nie. Tam jeszcze bym potrzebował przeszukać tych guzików. Okej, czyli tu coś jest. Jest jakaś dziura. No nie? Nie, tu nie ma guzika. Albo ja ślepy jestem. Gdzieś ty to dało? Gdzie ty dałeś ten przycisk, halo? A tam jest! A, znalazłem cię. Znalazłem ten przycisk, tylko jak go kliknąć. O nie. No i tutaj jest. Dobra, znalazłem, dobra, nie jest tak źle. <laughs> Dobra, kolejny diaks. Ej, piętnaście! Uuu. Czyżby o jeden diaks za dużo? Miało być czternaście. Gratulacje, ukończyłeś mapy. Ostatnia chyba najtrudniejsza. Nie była aż taka trudna. Była taka jak pierwsza. Nie była najcięższa. Początek mapy, wybór poziomów, Game Mode trzy. Dziękuję ci za przejście mapy. Ja również dziękuję. Fajnie, fajnie się bawiłem. Co ci mogę tu powiedzieć? No, może, może bym ci ocenkę może wstawił najpierw. Mapa serio zasługuje na wielkie pochwały pod względem wyglądu mapy, bo jest, jest pięknie zbudowana. To na pewno jest plus. Fajnie jest napisane. Nie widziałem jakichś błędów ortograficznych. Co jeszcze? Fajnie zapisane zasady, informacje, co i jak, start. Nie było żadnych bugów. Yy, szanuję, szanuję. No i ładnie zrobiona przede wszystkim. To mi się najbardziej podoba w takich mapach. Fajnie zrobiony Find the Button, to na, te, na pewno.
To, to mnie rozbiło, ten trzeci poziom, bo tu jest szukania, szukania. Tu byś naprawdę mógł ukryć wszędzie ten przycisk. Wszędzie. Mógłbyś nawet zrobić takiego pranka, że on tutaj jest, co nie? Że tutaj dajesz command blocka za i, i tutaj klikam i po prostu już, elo. I bym tak naprawdę szukał i szukał i szukał gdzieś tam, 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 gdzieś w zakątkach, a tu by się okazało. <laughs> No. A się okazało, że tutaj jest. No to też nie jest tak źle. Tak? Tutaj był, tak? Dobrze pamiętam? Tak. Fajna szkoła zbudowana i tak dalej. Dobra, no to tyle chciałem. Jeżeli chcielibyście wysłać mapkę, to wystarczy, że zbudujecie ją, wyślecie mi ją na maila i najlepiej, żeby było kilka screenshotów, żebym wiedział, że coś się na niej znajduje. Najlepiej, żebyście opisali tą mapkę. Na mojej czapce się wyświetla przycisk subskrybuj, żebyście zasubskrybowali. Tyle chciałem powiedzieć. Do następnego i cześć.